Program, który uruchamiamy obecnie, jest to element szerszego programu, rządowego programu Dostępność Plus, który realizowany jest od ubiegłego roku, a jego horyzont czasowy to 2025 rok. Ten program ma na celu poprawę stanu infrastruktury w Polsce pod kątem zaspokajania coraz szerszych potrzeb osób z niepełnosprawnościami, osób starszych, ale także innych osób w specyficznej sytuacji, kiedy nie mogą sobie radzić tak jak zdrowe osoby. To mogą być na przykład kobiety w ciąży, czy nawet osoba, która podróżuje z ciężkim bagażem i nie jest w stanie wnieść go po stopniach, czy zmieścić się z nim w wąskim przejściu. Także ten program na usuwanie barier w budynkach mieszkalnych i użyteczności publicznej to jest tylko jeden z elementów. Tych działań jest dużo więcej.
O wsparcie na likwidację barier architektonicznych mogą ubiegać się z jednej strony różnego rodzaju podmioty zarządzające obiektami użyteczności publicznej, a więc na przykład szkoły, organy prowadzące, czyli jednostki samorządu terytorialnego, ich związki, jednostki naukowe, biblioteki, wszyscy ci, którzy zarządzają, którzy odpowiadają za budynki użyteczności publicznej. Drugą grupą, która jest nawet bardziej istotna z punktu widzenia realizacji tego programu, są zarządcy wielorodzinnych budynków mieszkaniowych, a więc spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe czy osoby indywidualne, które są właścicielami tego typu budynków. Warunki, na jakich Bank Gospodarstwa Krajowego będzie prowadził pilotaż programu dostępnościowego, są bardzo atrakcyjne. Nie pobieramy żadnych opłat ani prowizji z tytułu udzielenia i kredytowania, a oprocentowanie to zaledwie 0,15% przez 20 lat, bo na taki okres jest udzielana pożyczka dostępnościowa. Również karencja w spłacie sięgająca 6 miesięcy. Umorzenia są bardzo atrakcyjną częścią tego finansowania, bowiem ich skumulowana wartość może sięgnąć aż 40%. Najbardziej istotnym z punktu widzenia realizacji programu jest kryterium społeczne. Sięga ono aż 20% wartości pożyczki i dotyczy trzech grup, które są najważniejsze z punktu widzenia dostępności, czyli osoby z niepełnosprawnościami, osoby starsze, seniorzy powyżej 60 roku życia i rodzice z małymi dziećmi do 6 roku życia. Te trzy grupy składają się na wartość całego umorzenia i jego wartość może sięgnąć 20%.